Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo chwytliwy, aczkolwiek bardzo też króciutki temat związany z krótką sprzedażą na rynkach finansowych. A więc, by nieco wyjaśnić ten cały proces, postanowiłem przygotować oddzielny materiał, e, łącznie z prezentacjami, do których w tym momencie serdecznie Cię zapraszam. Żeby dobrze wgryźć się w temat krótkiej sprzedaży na rynkach finansowych, trzeba zacząć od najważniejszego punktu, że jest to trudniejsza forma do zarabiania pieniędzy niż to, żeby inwestować i liczyć na wzrost wartości naszych aktywów, tak, w które zdecydowaliśmy się zakupić do swojego portfela. Ale jeżeli już ktoś mocno chce, to oczywiście jest na giełdzie taka możliwość. I tu skąd się bierze ta trudność inwestowania albo zarabiania na spadkach? Bo jeśli spojrzysz sobie tak uczciwie na wykres w skali już historycznej, tak, wielu, wielu lat, to proszę zwróć uwagę, że okresy wzrostów na giełdzie przeważają nad okresami spadków. Jeśli spojrzysz na szerokie indeksy, tutaj mamy przykład S and P, to proszę zwrócić uwagę, że ta ekspozycja wzrostowa, z którego następnie rynek spadł, budowała się przez wiele lat. Tak? Tutaj mamy przykład od dziewięćdziesiątego piątego roku do końcówki dwa tysiące pierwszego, w którym to potem rozpoczęła się ta bessa dotcomowa, która trwała tam niespełna, e, dwa lata. Potem znowu przez dwa, od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące siódmego znowu ekspozycja była budowana i potem znowu bardzo szybka, dynamiczna, e, roczna bessa. I tak cały czas. I tu nie jest to odosobniony przykład, bo jeśli wejdziemy już na indeksy chociażby europejskie, tak, czy tam na nasz WIG, chociaż on nie jest może <laughs> najbardziej tutaj sensowny do pokazywania, ale weźmy już DAX-a czy francuski C A C quarante, tak, to proszę zwrócić uwagę, że tu również te spadki zdecydowanie, e, krócej trwają, tak, może ten C A C quarante faktycznie też nie jest fajnym <laughs> przykładem, ale generalnie, e, te spadki zdecydowanie krócej trwają niż, e, poprzedzające je wzrosty. I stąd też bierze się popularność tej metodologii, szczególnie wśród nowych inwestorów, ponieważ tu, co sprowadza ludzi na rynki finansowe, no to chęć szybkiego zysku. I tu również jakby, e, rynek spadkowy jest lustrzanym odbiciem rynku wzrostowego. A więc jeśli mogłeś zarobić na wzrostach, to ekwiwalent tej samej kwoty możesz również zarobić na spadkach. W jaki sposób? No, z wykorzystaniem odpowiednich instrumentów, no i zrozumieniem tego procesu. A żeby to zrozumieć, pozwól, że pokażę Ci to w formie prezentacji, którą specjalnie przygotowałem. Tu mamy taki przykład, jakąś tam spółkę A B C, której obecna cena jest w granicach czterdziestu pięciu tam dolarów, funtów, złotówek, nie ma to najmniejszego znaczenia. Chodzi o istotę, tak? Mamy tutaj oczywiście po lewej os, oś ceny, tu oś czasu, no i spodziewamy się, że wartość tego instrumentu, tych akcji spadnie w niedalekiej przyszłości. W związku z tym chcemy zrealizować krótką sprzedaż. Krótka sprzedaż polega na tym, że te akcje nie posiadamy na swoim rachunku, w związku z czym chcemy i musimy pożyczyć je od domu maklerskiego. Nie od samej giełdy, która w tym wypadku jest tablicą informacyjną, z której możemy wyczytać aktualną cenę notowana, notowaną na giełdzie, tylko już tutaj musimy współpracować z domem maklerskim. Jest to funkcja bardzo popularna i w zasadzie od razu otrzymujemy możliwość krótkiej sprzedaży od domu maklerskiego, w którym zdecydujemy się otworzyć nasz rachunek. Gdzie to zobaczyć, zaraz Wam pokażę, ale generalnie chodzi o samą istotę, a więc nie musisz posiadać tych akcji u siebie na rachunku, żeby móc je sprzedać i starać się zarobić na spadku ceny tych aktywów. A więc powiedzmy, zakładamy, że wartość tego aktywu, jakiejś tam spółki A B C, spadnie w niedalekiej przyszłości. A więc patrzymy, co się dzieje, tak? No i powiedzmy, w scenariuszu pierwszym faktycznie tak się wydarzyło, czyli cena akcji spadła z czterdziestu pięciu do trzydziestu. A więc w takiej sytuacji zrobiliśmy prosty manewr. Sprzedaliśmy, tak powiedzmy, że sprzedaliśmy tę spółkę po czterdzieści pięć, sto akcji, a więc uzyskaliśmy zysk rzędu czterech i pół tysiąca dolarów, ale na naszym koncie wyświetla się minus sto, tak? No bo mamy sto akcji, które zostały pożyczone, to nie były nasze walory, które posiadaliśmy na rachunku. A więc kiedy cena spadła po naszej myśli do trzydziestu, to teraz za ten ekwiwalent czterech i pół tysiąca dolarów możemy odkupić te sto akcji, czyli zapłacimy za nie trzy tysiące dolarów, a więc tysiąc pięćset dolarów będzie naszym zyskiem, czyli na każdej akcji zarobiliśmy piętnaście dolarów brutto. Brutto, ponieważ tu należy wliczyć dwa koszty. Pierwszy to jest koszt domu maklerskiego, czyli prowizja od tytułu obsługi za zakup i za sprzedaż. I drugi, o którym w ogóle się nie mówi, a jest on bardzo istotny, to też koszt wypożyczenia tych akcji. Bo to nie jest tak, że dom maklerski staje się drugą stroną transakcji, I nie jest tak, że dom maklerski tworzy te aktywa z powietrza. Tak? Te akcje musiał skądś tobie pożyczyć. I często te akcje pochodzą z rachunków innych jego klientów, którzy wyrazili zgodę na to, żeby te akcje wypożyczać. No bo proszę zwrócić uwagę, powiedzmy, mamy jakąś spółkę, o której wiadomo, że już jest bankrutem, no to jaki interes ktoś ma pożyczyć tobie akcje, żebyś ty je sprzedał na krótko, zrealizował zysk z tej krótkiej sprzedaży i potem mu te akcje oddał. Przecież on mógłby zrobić to samo, tak? Ale generalnie z jakichś powodów ten inwestor zdecydował się trzymać te akcje u siebie w portfelu i wypożyczyć je tobie do tego, żebyś mógł na nich zarobić. On też chce mieć z tego tytułu jakiś zysk. I gdzie to można sprawdzić? Zaraz Ci pokażę. Natomiast też musisz sobie uświadomić, że jest to tylko jedna strona medalu. Drugi scenariusz może być nie po twojej myśli, czyli sprzedałeś coś po czterdzieści pięć, ale cena tego w niedalekiej przyszłości wzrosła do sześćdziesięciu. Tak? A więc w takiej sytuacji, jeżeli zdecydujesz się zrealizować w tym wypadku stratę, no to sprzedałeś coś za cztery i pół tysiąca, tak, bo znowu sprzedałeś cztery, sto akcji po czterdzieści pięć dolarów, no ale w tym momencie, żeby je odkupić, no to cena jest po sześćdziesiąt dolarów, a więc musisz dołożyć w tym wypadku tysiąc pięćset dolarów z własnej kieszeni, odkupić te akcje i oddać je inwestorowi. Pamiętaj, że tutaj nie ma kompromisu, tak? Inwestowanie na giełdzie polega na tym, że zysk jednej strony jest stratą drugiej strony. A więc to nie są puste pieniądze z powietrza, tylko generalnie tak to wszystko chodzi. Dlatego też będziesz musiał dołożyć te tysiąc pięćset dolarów plus koszty prowizji, no i ta transakcja skończy się dla ciebie stratą. Kiedy już zrozumiałeś, o co chodzi w tej krótkiej sprzedaży, no to teraz warto byłoby wiedzieć, ile ta krótka sprzedaż będzie cię kosztowała. I tu znowu wszystko zależy od domu maklerskiego i od kierunku, w którym inwestujesz, czyli od rynku, na jakim inwestujesz. Ponieważ jeśli bierzemy pod uwagę tylko rynek polskich akcji, to niestety tutaj ta krótka sprzedaż jest mitem. Generalnie mówi się o tym, że jest możliwość inwestowania na polskiej giełdzie i zarabiania na spadkach, ale przy wykorzystaniu zupełnie innych instrumentów. Rynek akcyjny w tym wypadku to jest bzdura. I żeby Ci to pokazać, pozwól, że pokażę Ci to już na realnych rachunkach. W tym celu wykorzystam swoje dwa rachunki realne. I w pierwszym przypadku będzie to konto Lynx Broker i odpowiedź na pytanie, gdzie mogę znaleźć koszt wypożyczenia akcji od brokera. I w tym celu bierzemy sobie New Window. Możemy też to wpisać jako skrót od Short Lending Base Rates.
I już się nam tutaj wyświetliło, tak, i powiedzmy jakieś tam akcje. Ja tutaj w tym celu, żeby Wam pokazać, że to nie jest takie prostolinijne i łatwe, to proszę zwrócić uwagę, tak, mamy tutaj bardzo popularne akcje spółki Coca-Cola, która jest już, można powiedzieć, naprawdę mocno, ma, posiada mocne fundamenty i to na samym rynku, w gospodarce, jak również w świadomości konsumenckiej. I proszę zwrócić uwagę, że rate jest to koszt roczny za wynajem, tak? Czyli jeśli wypożyczyłbyś akcję Coca-Coli i potem je sprzedał na e, giełdzie, to e, za utrzymanie pozycji w skali roku zapłaciłbyś ćwierć procenta, tak? A więc w tym wypadku jest to wcale nie aż tak duży koszt związany z posiadaniem tak naprawdę pozycji na, nie na swoich aktywach, tak? Natomiast jeśli sam stajesz się wystawcą, czyli posiadasz te akcje na długi termin i sobie pomyślałeś, że i tak nie masz zamiaru ich sprzedawać, to możesz też uczestniczyć w zyskach brokera za, z tytułu wynajmu tych akcji. I tutaj rabat rate w tym wypadku czterdzieści dwie setne procenta w skali roku za wypożyczenie. Pamiętaj, że tutaj nic nie ryzykujesz, poza tym, że mrozisz tak naprawdę te aktywa na swoim portfelu, tak? Ale tak czy inaczej robisz to, jeśli jesteś inwestorem długoterminowym, więc jest to jakaś tam forma dodatkowego zysku. I tutaj o ile Coca-Cola wydawałoby się spółką bardzo dobrze usytuowaną i, i generalnie nie wydawałoby się, że, że może ich cena tak drastycznie spaść, albo charakter handlu tymi akcjami jest zdecydowanie inny od tego spekulacyjnego, to weźmy teraz na kilka takich ciekawych niuansów, które udało mi się znaleźć. Wirecard, tak, czyli już tutaj spółka niemiecka, hit ostatnich tygodni i proszę zwrócić uwagę, co tu się dzieje, tak? Za wypożyczenie i za shortowanie tych akcji w skali roku musiałbyś zapłacić sto sześćdziesiąt dziewięć procent ich wartości, tak? Natomiast jeśli jesteś posiadaczem tych akcji i pozwolisz je shortować, to ktoś zapłaci ci, w tym wypadku broker będzie pośrednikiem pomiędzy tobą a osobą, która ci od ciebie tę akcję wypożyczyła, sto siedemdziesiąt jeden przecinek osiem procent ich wartości. Pamiętaj, to nie jest tak, że każdego dnia ten procent ci się liczy, tylko to jest w skali roku, a więc teraz ten procent należy prze-, podzielić przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. No i teraz ktoś sobie pomyśli, że a dobra, zshorcę na kilka dni, tak, tę pozycję. Powiedzmy, myślę, że teraz będzie bardzo ciekawy poziom, z którego cena może spaść, no i otworzy pozycję, no to każdego jednego dnia będzie musiał zapłacić pół procenta prowizji z tytułu posiadania tych akcji na swoim rachunku. I teraz, kiedy ktoś zakłada sobie, że spadek przewiduje na poziomie powiedzmy dziesięć procent, piętnaście procent, tak, no to Wypadałoby też bardzo mocno starać się wycelować w konkretny dzień, kiedy ten spadek się wydarzy, ponieważ jest to bardzo, bardzo, bardzo kosztowny sposób handlu. Proszę, kolejny spółka, kolejna spółka A C B, z tego co się orientuję, to spółka marihuanowa. Proszę zwrócić uwagę, tak, fill rate za posiadanie tych akcji i shortowanie ich szesnaście i pół procent. Tak, proszę zwrócić uwagę, że też to się róż-, zmienia. Tak, to nie jest jedna cena na stałe, to cały czas ewoluuje, ale obowiązuje ta cena, w której zdecydowałeś się otworzyć albo też pożyczyć aktywa do handlu. A więc już wiesz, w jaki sposób i gdzie sprawdzić ceny. Niestety na innych rachunkach takiej usługi nie ma. A już u polskich brokerów w ogóle jest to niepotrzebne, bo tak jak już mówiłem, kiedy one mają charakter czysto, czysto propolski, tak, pro G P W, czyli giełda papierów wartościowych, no to jest to totalnie niepotrzebne, gdyż nie jest to wykorzystywane. I teraz przejdźmy do kolejnego punktu, czyli do pewnego rodzaju alternatywy dla samego rynku akcji na rzecz innych instrumentów. I tu pokażę Ci to jeszcze na innym koncie. A i jeszcze jeden szczegół, w jaki sposób zrealizować taką krótką sprzedaż. Oczywiście w momencie, kiedy rynek jest otworzony, masz tutaj sell, buy, tak, a więc jeśli chcesz zrealizować krótką sprzedaż, nic prostszego, po prostu klikasz sell, pojawi Ci się okienko, w którym zaznaczysz ilość sztuk, których akcji chcesz sprzedać i, i tyle. I po prostu Twoja transakcja trafi na rynek. Natomiast istnieją pewne alternatywy dla już rynku kasowego, tak, czyli samych akcji. Tutaj o tych alternatywach dłużej, tak, i, i w tym celu pokażę Ci to na kolejnym rachunku, który posiadam. W tym wypadku jest to Xstation pięć, a od X T B. No i tutaj proszę zwrócić uwagę, kiedy wejdziemy w stock, czyli akcje, tak, mamy do wyboru dwa rodzaje akcji. Stock, czyli oryginalne spółki, oryginalne akcje i C F D. I teraz jeśli wejdziemy na stock i weźmiemy sobie Polskę, tak, to proszę zwrócić uwagę, że no, weźmy ten C C C, akurat w pierwszy przypadek. Sell jest okienkiem nieaktywnym. A więc to jest to potwierdzenie, o którym mówiłem, że Polska i krótka sprzedaż na polskiej giełdzie w przypadku wykorzystywania tych tradycyjnych instrumentów jest niedostępne. Po prostu jest to zwyczajnie niedostępne. Natomiast jeśli już mocno chcesz shortować akcje na polskiej giełdzie papierów wartościowych, możesz w tym celu wykorzystać instrumenty C F D, czyli instrumenty już o nieco innym charakterze.
I wydawałoby się zdecydowanie tańszym w niektórych przypadkach niż te tradycyjne. Dlaczego? No, wejdźmy w już wspomniane akcje spółki C C C, tak? I proszę zwrócić uwagę, kiedy klikasz, masz możliwość sell, tak? Kiedy klikniesz w to, pojawi się już tutaj informacja, ile będzie Ci kosztowała Twoja transakcja. Takie szczegóły na temat tego, jaka jest dźwignia, jakie koszty i, ta, i godziny handlu pojawiają się po kliknięciu w tą literkę I w kółeczku i mamy tutaj informację, że dźwignia, która panuje i wykorzystywana jest dla akcji C C C, to jest jeden do jednego, a więc jeśli chcesz zshortować powiedzmy mm, aktywa o wartości tysiąca złotych, tak, to musisz na swoim koncie posiadać taki kapitał. Natomiast to nie jest jakiś standard, ponieważ jeśli klikniemy w jakąś inną spółeczkę i e, przykładowo w tą, to proszę zwrócić uwagę, że tutaj już dźwignia jeden do dwóch, tak? A więc jeśli byś chciał zshortować aktywa o wartości jednego tysiąca złotych, to wystarczy, że będziesz posiadał na swoim koncie pięćset złotych jako kwota depozytu e, zabezpieczającego Twoją pozycję. I też jest to relatywnie łatwe do zrobienia, ponieważ klikamy w, w sell, tak? Jeśli wszystko nam się tutaj e, ładnie zgadza, to potwierdzamy i w tym momencie otwiera nam się pozycja krótka. A więc może to stanowić pewną alternatywę, tak? Czyli możliwość, jeśli jesteśmy przekonani, że jakieś tam walory w niedalekiej przyszłości, ich cena będzie znacząco spadała, no to możemy posłużyć się tym instrumentem C F D, ale też nie należy być naiwnym, ponieważ broker też nie jest głupi. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy korzystacie z instrumentów C F D, drugą stroną handlu często jest broker, czyli osobą wypożyczającą, a tak naprawdę będącą gwarantem Twojego wypłaty zysku w momencie, kiedy zarobisz pieniądze, jest broker. A więc jeśli mamy spółkę, o której już wszem i wobec wiadomo, że w niedalekiej przyszłości zbankrutuje i nie dzieje się w niej najlepiej, to często tutaj możecie znaleźć taki napis, że dany walor nie jest handlowany do dołu, tak? Czyli nie istnieje na niej możliwość sprzedaży krótkiej. Jak widzisz, nie jest to takie trudne, jak mogłoby się wydawać na samym początku i jest to jedno z form inwestowania, a może jakiegoś, ja to traktuję przynajmniej osobiście, daru losu, który od czasu do czasu pojawia się, taka możliwość dla inwestora świadomego, bo musisz mieć tą świadomość, że to nie, nie jest to, co chciałem udowodnić i pokazać przez cały ten materiał, jedyny sposób i może ten najlepszy do tego, żeby zarabiać pieniądze na giełdzie. Oczywiście znam inwestorów, którzy starają się swoją ekspozycję budować w oparciu jedynie o akcje spadających firm, ale generalnie zdecydowana większość zarabiających inwestorów traktuje inwestowanie na spadki jako swego rodzaju tip, który otrzymuje od czasu do czasu od rynku, tak? I ta możliwość shortowania jakiegoś waloru, które jest przewartościowane albo nie za dobrze się na nim dzieje od strony fundamentalnej, jest to po prostu jedna z wielu możliwości. Też przy tej okazji warto zwrócić uwagę na samą koncepcję rynku finansowego, jego różnorodności, bo to, co możesz zauważyć już, to fakt, że istnieje wielokierunkowość, jeśli chodzi o ruchy cen. Tak, jedni zarabiają na tym, że rynek wzrasta, inni w tym samym momencie, momencie chcą zarobić na tym, że rynek spada. Jeden uważa to, drugi uważa tamto. To jest właśnie esencja rynku finansowego. Mierzące i ścierające się ze sobą różne koncepcje. Dołóżmy do tego różny timing, różny czas otwierania, zamykania pozycji, różne powody, nie tylko te fundamentalnie istotne, ale czasami też prywatne. I naprawdę mamy tu mega miks, do którego często jesteś zapraszany i pokazywane jest to też tak jako taka możliwość, nie, że szybkich pieniędzy, co chciałem też pokazać. Nie, nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Podsumowując, z tego wszystkiego wychodzimy już na tą niewidzialną rękę rynku, bo też często poda, pada takie pytanie, co odpowiada za zmiany cen na rynkach finansowych? No i tutaj też odpowiedź jest niejednowymiarowa, ponieważ jeśli jesteś inwestorem technicznym, to w tym wypadku musisz mieć świadomość, że wiedza, którą się posługujesz, nie została wymyślona w taki sam sposób, jak został stworzony chociażby kodeks ruchu drogowego, tak? Czyli jeśli widzisz strzałkę zieloną, to konieczne jest to, żebyś zatrzymał się, jest to warunkowy skręt w prawo, ale musisz najpierw zobaczyć w lewo, czy nikomu nie zajedziesz, potem sprawdzić naprawdę swoje bezpieczeństwo i dopiero wtedy ruszasz, tak? Czy znak stop, przed którym obligatoryjnie musisz się zatrzymać. To nie jest kodeks ruchu drogowego. Analiza techniczna powstała w wyniku obserwacji dziesiątek sytuacji, które się powtórzyły i następnie zostały opisane. Nie są to sytuacje jeden do jednego, ponieważ jest niemożliwe, żeby w tych sytuacjach cały czas uczestniczyły te same osoby. Ale jest to pewnego rodzaju natura rynku, którą starano się opisać i zwizualizować za pomocą wykresów, a już mówiąc bardziej szczegółowo, powtarzających się sekwencji, które z punktu A pokazują punkt B i najprawdopodobniej doprowadzą cię do tego punktu C. I przestrzeń pomiędzy punktem B a C jest tą przestrzenią, na której ty powinieneś albo masz szansę zarobić, jeśli odpowiednio zinterpretujesz i odczytasz sygnały płynące z rynku. Natomiast druga strona medalu jest to analiza fundamentalna i tu wszelkiego rodzaju rekomendacje i takie chyba najbardziej spopularyzowane na świecie podejście korelacji ceny akcji z zyskami, które generuje firma. Tak, im te zyski są większe, tym firma staje się bogatsza, a tu ta jakby funkcjonalność rynku finansowego powoduje, że za, tą, za tym wzrostem wartości e, aktywów własnych firmy też wzrasta ich e, wizualizacja w postaci akcji na rynkach finansowych. I to jest chyba najprostsze wytłumaczenie tego, co dzieje się z cenami akcji w perspektywie inwestora fundamentalnego. Oczywiście mamy też cały szereg rekomendacji, cały szereg różnych analiz, badania raportów finansowych, ale to już jest temat na oddzielny materiał. A tymczasem, jeśli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, do zadawania pytań pod tym nagraniem i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć!